Kurczę, no. Nie mówcie, że muszę wracać. O, rany. Ale tak właśnie chyba jest. Muszę wracać. I tędy.
Skąd się bierze ta poświata?
No właśnie. Dobrze? Tutaj? Nie. Tam będzie dobrze. Okej. O, tego nie przeskoczymy. Za dużo się łamała. Chyba tędy, tak, tędy, dobra. Kurczę, za trzy tygodnie się nie mogę doczekać. Na koncert Sabatona sobie pojadę do Łodzi. O rany. Już na jednym byłem, to po prostu na jeden chyba z najlepszych koncertów, na jakim byłem. Naprawdę bardzo polecam, jak ktoś ma możliwość pojechania sobie na koncert Sabatona i lubi taką muzykę, to naprawdę polecam, polecam, polecam. Nawet jeżeli ktoś nie słuchał. Jak byłem na pierwszym koncercie Sabatona, to, yy, to jakoś tak za dużo nie słuchałem. Znałem tam kilka piosenek różnych, ale jakoś tak bardzo nie słuchałem, ale po koncercie to po prostu już tak maniaczyłem, że koniec świata. Na żywo to jest po prostu świetny zespół.
Posłuchaj tego. Jakiż pożytek z rozsądku wobec potęgi miłości? Miłość jest życiem. Jeśli więc żyć pragniesz, z miłości umieraj, z miłości umieraj, by żywym pozostać.
Mm.
A co to ma znaczyć?
Pomyślałam, że ci się to spodoba.
Jeśli chcesz się na coś przydać, spróbuj znaleźć księgę, która powie nam, jak się stąd wydostać.
Nie o taką grę mi chodzi.
Gra? Ona myśli, że to jest gra?
Mm. Najwidoczniej. Kurczę, nie wziąłem sobie nic do picia.
Spróbuj uderzyć w znak na ścianie!
A myślisz, że co próbuję zrobić?
Gates of hell. Make a way to heaven.
Dobra, jesteśmy. Trzeba by to nieco przekręcić. Dobrze, dobrze książę, dobrze.
Zostań tam! Przyjdę do ciebie!
W ogóle ja nie wierzę. To co siedział i wymyślał różne takie w zamku.
Bądź ostrożny!
W pałacu, sorry, nie w zamku.
Co teraz?
Jakieś pułapki, nie wiadomo co.
Był tam jeszcze jeden znak. Pamiętasz?
Gdzie?
W głównej sali.
Hmm. Mm, mm, mm. Zaraz, którędy teraz? Kurczę, już nie pamiętam. O, o, tu jesteś. Dobra. Tędy? O, dobrze, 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 książę. E. Mm, mm. Na pewno? Tędy? A, nie, tutaj już widzę, już widzę. Lina jest. Musimy się po linie wpiąć.
W porządku, nie przeszkadzaj sobie, przeczytam coś sobie.
A czytaj. Hyc. Dobra, trochę, trochę na sam dół sobie zjedziemy. Się lepiej rozhuśtał. I nie, jeszcze jedno bujnięcie i hyc. Dobra, tędy, tędy. Kurczę, tak sprawnym jak książę to nawet y, ten David Belle nie jest. Nie jest tak sprawny jak książę. David Belle, dobrze pamiętam? Kto, kto, nie pamiętam, kto, kto był twórcą parkouru. David Belle chyba. A jak się mylę, to mnie poprawcie. Już zapomniałem. Dawno się nie skakało, nic nie ćwiczyło. Człowiek zapomniał. Mm-hmm. Dobra. Gates of hell, if you make a way to heaven for nothing.
I teraz musimy zrobić inaczej. To musimy sobie odstawić na bok. Troszkę. Książę, łap to. No. Dobra. I lecimy po tamto. Łap. No łap. No. Grzeczny. <clears throat> Będzie? O, jest. Dobrze. W ogóle jak się zbugowało. <laughs> Bez światełka.
Otworzyłeś wrota!
Niby jest, a nie ma światełka. No i otworzyłem wrota. Jak już wam Fara zdążyła powiedzieć. O, teraz jest światełko. Teraz jak zejść na dół. O, rany. O, dobra. Spokojnie, książę, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Jak na wojnie. Coś kiedyś zabiłem, pamiętam.
O!
O, no. Teraz wracam. Okej, na chwileczkę musiałem yy, wybyć. Te chipsów trochę przy okazji podjadłem. Ale ma teraz kosę. Ale już nie ma na plecach tej drugiej broni. Co z nią zrobić? Jakiś oszukista jeden. Mm, dobra. Biegniemy szybko. Zając życie pewnie będę musiał się cofać.
No dalej!
A może jednak nie. Się przeturkam. Dobra. Co tam nas dalej czeka? Jakaś walka powinna nas czekać, żeby był zapis. Fara, Fara, gdzie jesteś? Nie zwlekaj. O nie, planetarium. Nie no, całkiem fajne jest planetarium. Dużo się na drążkach skacze. No, szybciej. Trzeba trochę powalczyć ze zmorami. No, teraz tutaj wypróbujemy nową broń. O, tamten z tyłu, ten sobie psika. Kosę pod żebro, temu też. Jak go w ogóle wywrócił? No.
No, kurde, no co za dziad z tego się. No co tego dostał. No szybko, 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 tamtego, tamtego. No nie tego, co za idiota jeden, ja nie wierzę. A masz kosę w śledzione. Ty też dostaniesz, a masz. To ostatnio tylko z tymi strażnikami się walczy. Już dawno się nie walczyło z innymi typami. Ja nie. O, właśnie. A nie, nie mogę. Pokazałbym wam sztuczkę fajną, <clears throat> ale nie mam pełnych tych niebie- yy, białych pierniczków. Okej, tego załatwimy, tak? A, no i tak. O nie, jeszcze próbuję zrobić kontrę. O, jest, udało się. Aha, fajnie. Będę robić kontry na tym lepiej. W ogóle tutaj kontry się jakoś inaczej robi niż w drugiej części, bo trzeba wcześniej kliknąć do kontry. A tam w drugiej i trzeciej to od razu w tym. Jak uderzy, to wtedy, w tym samym momencie jak goście uderzy, to trzeba wtedy kliknąć lewy przycisk. Wszystko, wszystko, wszystko. Jest wszystko. A teraz woda by się jakaś przydała.
Musi być jakiś sposób, żeby to poszło w górę. Poszukaj jakiegoś przycisku.
Skąd ci przyszło do głowy? Nieważne.
Hmm. Co za koleżanka. O nie, ej. On wcale nie zginie. Nie ma strachu, nie ma strachu. Już siedemdziesiąt jeden procent.
Gotowe.
Już niedługo koniec.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
I się biorę za drugą część.
Znalazłam jeden. Mam go pociągnąć?
Jeszcze nie! Poczekaj, aż będę na platformie!
Okej, już możesz ciągnąć. Bez podtekstów.
Teraz!
<clears throat> Jest chmurka! Lubię chmurki, ale bardziej by się przydało jakieś y, pićku z wodą. Szkoda, że książę nie ma jakiegoś plecaka czy torby z tym, z wodą.